Siemaneczko, witam drugiego dnia na szlaku Czempiń - Kobylin. Przetrwaliśmy tę noc w namiocie, chociaż do najprzyjemniejszych nie należała. Zaraz wam opowiem, co tu się działo w nocy. Słabo, słabo spaliśmy, ale jakaś tam regeneracja się zadziała. A taki miałem widok przez całą noc, przez okno. <laughs> Pięknie. Zaczynamy, zapraszam. 7:20, czas operacyjny. Tak ta moja miejscówka tutaj wyglądała. No, miejsce spotkań <laughs> różnych zwierzaków. Zaraz wam opowiem historie różne. A to jest miejsce po namiocie. Posprzątane. Myślę, że warto czasem to pokazać. Chyba zawsze to pokazuję. <laughs> Tylko po to, żeby była taka świadomość, że nie zostawiamy tu żadnej puszeczki ani nic po sobie. Zaczynamy dzień w drogę. Uff. Miejsce noclegowe, jak widzicie, nie było za dobre, bo jest między jednym młodnikiem a drugim. Na końcu tego lasu długie młodniki są. Tu jakaś szkółka, mogłem tam iść sobie na skraj lasu. A jest jakaś polana, pole, coś takiego. Trochę jaśniej może by było i może można byłoby obserwować jakieś zorze na północy. Coś się ponoć działo. Widziałem jakieś bardziej czerwonawe niebo w nocy, ale bez przesadyzmu. Ciągle coś mi latało. No to właśnie, to przez to towarzystwo trochę wody, bo gdyby tam przejść przez te trzcinowiska, doszłoby się do wody. Trochę przez też właśnie młodniki, gdzie sobie bytują zwierzęta. Trochę to moje miejsce nie było za dobre na nocleg, no ale cóż, przeżyliśmy. <laughs> W nocy usłyszałem jakieś odgłosy, a w zasadzie to już nad ranem, chyba zjadanego zwierzęcia. Krzyki, jakieś szarpanko. No i to całkiem blisko namiotu. Mam też wrażenie, że widziałem lisa, bo spałem z podwiniętą falbaną i coś mi przebiegło koło namiotu, przystanęło i poszło w drugą stronę. Oddaliło się. A, przygody. No jeszcze w nocy myśliwi strzelali nieopodal, jest tu trochę ambon. Jak widzicie, jest droga dojazdowa. Przez co już nawet o 7:00 zulowcy sobie cisnęli. I mogłem to przyczaić z mojego obozu, który był jakieś 100 metrów w głąb, w krzaczory. Także takie miejsce. Takie miejsce, trochę emocjonujące. Leśka się chyba słabo wyspała.
Ech, nic to. Dzisiaj musimy przyłożyć mocnym dystansem. Blisko 43 km mamy na rozkładzie. Zobaczymy, czy to się uda zrealizować. A zobaczymy też, jaka będzie pogoda i jakie będą opcje noclegowe, bo wstępnie ma być las, ale jakieś 6-7 km za lasem jest miejscówka z noclegiem. Może nie jakimś super tanim, 200 coś złotych, 230. Jest też miejscówka noclegowa, więc zobaczymy, jak mnie przypili, żeby w końcu się wykąpać, to się ruszę tam. Ale to już będą jakieś rekordy rekordów. W Witosławiu gdzieś jest jakiś pałac, ale są też budki. Na prawie każdym przydrożnym drzewie jest budka. Był też tam taki las z budkami, ale są też opony. Przyjemna miejscóweczka. <laughs> Patrzcie na tą budkę, jak pięknie zrobiona z kory. Coś pięknego. I mili Państwo, pomalutku, pomalutku dochodzimy do miejsca, które na mapie jest oznaczone jako rezerwat ostoja żółwia błotnego. Chodzi o to, że w 2022 roku jako 99. rezerwat na terenie Polski został założony rezerwat Czarne Doły, do którego idziemy i chroni on tutaj żółwia błotnego. Jedynego żółwia, który w naturalnym środowisku występuje w naszym kraju. Patrzcie, jakie rozlewiska. No, błotnicha, one tutaj mają raj swój. Ej, pięknie to wygląda. Lubię takie dzikie terenki poobserwować. Dobra, muszę fotkę cyknąć, patrz ta. No, może jeszcze zobaczymy nawet jakiegoś żółwika. Żółwik! Minusem tego odcinka jest jednak to, że kompletnie urwały się oznaczenia na drzewach za Witosławiem. I nawet nie wiem, czy szlak tędy idzie, czy idzie z drugiej strony tego rezerwatu, bo też jest, widziałem ścieżka jakaś rowerowa. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy w pewnym momencie. Kiedyś te oznaczenia pewnie się pokażą. Na razie idziemy, tak jak mówiłem, za mapą turystyczną, bo tak sobie przygotowaliśmy tę trasę z mapy turystycznej. Eksport map i zaimportowałem je sobie do mapy CZ. Aha, i będę mówił CZ, bo tak jestem przyzwyczajony, a nie mapy.com, czyli nowa wersja. Piękne, podmokłe tereny.
Królestwo żółwia. I doszliśmy do tego rezerwatu Czarne Doły. Poprzednie miejsce nie było oznaczone żadną tabliczką, ale podejrzewam, że tamte przyjemne rozlewiska też są jakoś chronione. Co i rusz, jakieś rozlewiska, jakieś babrzyska, jakieś doły właśnie wypełnione wodą. Idealne środowisko dla takich błotniaków jak żółwie błotniste, a w zasadzie to błotne. Rezerwat Czarne Doły. Bardzo, bardzo na propsie. Polecam gorąco. Jak będziecie w okolicy, zajrzyjcie. Warto. Aż tak troszeczkę dech zapiera. Częstsze spotkania z leśnymi zwierzętami. Czarne, smoliste, wypełnione w zasadzie smolistą substancją, błotnistą wodą doły, babrzyska, czy też tamy bobrze, czy też po prostu wielkie, wielkie dziury w ziemi wypełnione wodą. Wokół tego las łęgowy albo na tym rosnący właśnie. Bardzo, bardzo przyjemny, tak myślę przede wszystkim przyrodniczo, skrawek Polski. Ta dróżka tutaj z lasu to niebieski szlak. On idzie jednak z drugiej strony Drzeczkowa, ale trzeba było trochę meandrować najwidoczniej przez Czarne Doły, przez rezerwat. Zresztą my też to robiliśmy troszkę granicą, troszkę gdzieś tam jakąś drogą wyjeżdżoną, żeby tylko się spotkać z niebieskim, którego jak widzicie znowu tutaj nie ma, a być powinien. Ale już się przyzwyczaiłem do tego, że znakowania tutaj na tym szlaku są czasami wirtualne, czasami są rzadko. Nawet lekko wprowadzały mnie wczoraj w błąd, prowadząc na drugą stronę zbiornika Wonieść. Się cykałem, czy czasem nie tamtędy powinienem iść. Ale też tam, z tego co wiem, do Osiecznej, gdzie aktualnie zmierzamy, gminna miejscowość Osieczna, też tam styka się z naszym niebieskim, którego wciąż jeszcze nie widzimy tu, <laughs> ale widziałem 100 metrów temu na zakręcie do lasu. Styka się droga Świętego Jakuba. Ciekawostka, że gdzieś tą drogą dojechalibyśmy do wsi o nazwie Wolkowo i gdzieś na tej górce, za tą górką Jest grodzisko Bolkowo, niestety nie przy samym szlaku. Przy szlaku PTTK oferuje widoki na styrtę gnoju. <laughs> Przeszliśmy Osieczną, gdzie zrobiłem szybkie zakupy w Dino. Posilenie się jakimś białeczkiem, jakimś cukrem prostym. <laughs> Hej, co? I lecimy teraz. Wskoczyliśmy w taki las w kierunku Kąkolewa. A smuteczek jest troszeczkę się pojawia, że nie ma oznaczeń, że nie ma oznaczeń. No śmiem trochę wątpić. <laughs> Nawet nie trochę, wątpię po prostu, że nie ma tu ciągłości oznaczeń tego szlaku. Poznaczane są różne szlaczki rowerowe, są małe znaczki drogi Świętego Jakuba. Właśnie chyba też nią idziemy, ale niebieskiego ani widu, ani słychu. Gdzieś tam widziałem jakieś oznaczenia między Drzeczkowem a Osieczną. Wcześniej trochę w lesie. No albo niechlujstwo, albo niedbalstwo. No albo po prostu szlak zmienił tu swój bieg i ja idę jakimś wariantem z mapy turystycznej. Też niekoniecznie ciągle tym. No ale jak ktoś chce się pilnować wędrówki tylko po oznaczeniach na drzewkach, to nie polecam, bo można wejść w niezłe maliny. Smuteczek, smuteczek trochę, bo to tak można by sobie wymyśleć różne szlaki wirtualne. Jeden za taką mapą, drugi za taką, a trzeci w rzeczywistości to jak on w ogóle biegnie. Skoro mijam parę oznaczeń, później one giną. Nie ma jakichś jawnych wskazań do gdzieś skrętu, tak żeby iść zgodnie ze szlakiem. No wczoraj było lepiej z tymi oznaczeniami, a tutaj w okolicach Osiecznej to jest trochę kaplica. Narzekałem, narzekałem i jest coś. Jakiś taki dziwnie namalowany, żółty z niebieskim. Nie wiem, czy to to. No po prostu może brak aktualizacji na tym odcinku. Zawsze mam nadzieję, że te filmy ogląda ktoś z PTTK i rzuci okiem i czasami sobie pomyśli, a kurde, faktycznie tutaj nie odrobiliśmy lekcji już tyle lat, zaniedbany ten szlaczek. Tylko dostaniemy farby, to obierzemy pędzle i się przejdziemy. Pomalujemy na świeżo, co by się ludki nie gubiły.
Trafiliśmy na taki obszar. Bałem się, że tu będzie asfaltowa, tu fajna, utwardzona dróżka. Leci się, mimo słońca i braku cienia. Są jakieś podmuchy, robimy przerwy czasami za jakimś krzakiem, gdzie znajduje się cień, żeby napoić pieska. No wspaniale tu się idzie odłączyć. Takie pustkowia, płasko jak na stole, ale nic tu nie ma i dlatego jest ekstra. <laughs> Rzuciliśmy się w niekończący się wir ścieżki pieszo-rowerowej. Końca nie widać. Asfaltinio, samo południe, słońce. Dobrze, chociaż ten wiaterek nam tutaj jakiś takich zajawek rzeźkości dodaje. Ua, chwila przerwy. Ostro dzisiaj dojeżdżamy się na tych asfaltach. Taki trochę wściekły byłem przez moment. Nic nie kręciłem, bo też baterię musiałem zmienić. No nie było oznaczeń i tak mnie to wpieniało, czy to jest szlak, którym idę, czy ten szlak istnieje, czy ja w ogóle sobie zaprojektowałem na bazie jakiegoś szlaku trasę, nie wiem. I jakoś chwila się uspokajamy, łyczek wody, dalej w drogę. Przeszliśmy sympatyczną wioskę o nazwie Lubonia. Zaraz za nią zaczynają się takie piękne tereny, jak tam za mną widzicie. I piękny las w końcu. W końcu będzie cień i normalne podłoże. No i byleby do Pońca, do miejscowości o nazwie Poniec docisnąć, a później jeszcze z 8 km, może trochę więcej, do lasu tam, gdzie chciałem spać. Zobaczymy, czy to się powiedzie. Czy też może będę jeszcze w stanie i ja, i Lesława docisnąć kawałek dalej w Dąbrówce. Z tego co wiem, jest jakieś noclegowisko. Zobaczymy, może będę tam dzwonił. Wszystko zależy od sił. Przede wszystkim Leśki i moich. <laughs> Aha, przypomniało mi się jeszcze jedna Teraz już śmieszna rzecz, ale w nocy taka zagadkowa. Zasypiając po 22 towarzyszył nam dźwięk chrapania. Nie wiem, co to chrapało, na pewno nie leśka. Obstawiam, że jakaś locha. Dzika świnia po prostu. Musiała gdzieś tam się w dole położyć, nieopodal namiotu. No normalnie takie chrapanie było słychać. A próbowałem coś tam nagrać, ale wątpię, żeby cokolwiek było słychać. Ale to kolejny z tych aspektów tego, jak w nocy las żył. No po prostu miejsce było trochę wyjątkowe. Ale wspominam sobie już teraz z uśmiechem. <laughs> Wczoraj nie było mi aż tak do śmiechu. A tu dzikie lasy. O, no idziesz tam? No hopaj. No hopnij se. Cenię, jak ludzie sobie zadają tyle trudu, żeby przygotować w środku lasu jakąś kapliczkę, ołtarzyk, krzyż. Ma to swój urok. Tym bardziej, jeśli za czymś takim wiąże się, czy też podąża jakaś historia. A coś tu biegło, coś tu biegło. To są te zastrzyki energii w leśce. U mnie energia z kolei w sposób sinusoidalny faluje. Nie było, wskoczył miętus. Jest energia. Trochę przytłoczyło mnie to, że jeszcze 20 do końca, a już 30 mamy na liczniku, kurde. Ale zobaczymy, czy będzie mi się chciało jeszcze cisnąć i spać gdzieś w Dąbrówce, gdzie jest pałac z XIX wieku. Po pałacach księciunio chciałby sobie <laughs> się rozbijać. No, nieźle, nieźle by było. Mam czasami taki troszeczkę lękiem tego nie nazwał, ale jakąś taką mikroobawę przed spaniem w takich miejscach, które mają swoją historię. Jak wczoraj ten Wonieść, legenda o jeziorze Wonieskim, że tam gdzieś ta nocna mara może nawiedzać ludzi. Unikam takich miejsc, a pałac z XIX wieku na pewno ma swoją historię. Zobaczymy, czy tam w ogóle dojdziemy, bo jeśli tak, to wykręcę dzisiaj chyba jakiś swój, z angielska rzekłszy, personal best. Być może to będzie mój najlepszy wynik, ale nie zapeszajmy, nie zapeszajmy, po prostu się kulajmy do przodu.
Od miejscowości Poniec po 30 kilometrach dzisiaj ponad dopiero się oznaczenia szlaku poprawiły. Oby do końca już były dobre. Oby. Kręcę trochę mniej, bo podmuchy straszne. Cały dzień idę albo w boczny wiatr, albo prosto na twarz. Nie jest łatwo. Mniej też kręcę, bo <laughs> kilometraż już wykręcony i sił mniej. I powolutku docieram do miejscówki, którą sobie gdzieś tam wcześniej wytypowałem na mapie na możliwy nocleg. No ale widzicie, tutaj znowu jakaś szkółka i chaszczowisko. Tutaj chaszczowisko, średnio to wygląda. Spaliłem sobie rękę, pieczę. <laughs> Ajajaj. I się biję z myślami. Pokonam jeszcze kilkaset metrów i podejmę decyzję, ale chyba spróbuję jeszcze docisnąć trochę ponad 5, blisko 6 kilometrów do tej Dąbrówki, tylko wcześniej zadzwonię, czy oni chcą mnie z pieseczkiem tam na nocleg. Na bookingu niby chcą, ale lepiej zadzwonić i się dowiedzieć. Kurde, na oparach lecę, ale też ta decyzja, żeby iść dalej, jest motywowana tym, że mało wody mamy. Liczyłem, że w miejscowości o nazwie Golinka będzie sklep czynny. Jest, ale zamknięty na kłódkę kraty. Zamknięte na kłódkę kraty. No i lipa, lipa, niestety. Jest tu jeszcze jakaś rzeczka według mapy. Idę do niej, zobaczę, jak ona wygląda i przy niej oficjalne decyzje. Co dalej z tym marszem? Czy kręcimy personal besta? <laughs> Czy gdzieś tu się lokujemy w te dziwne krzoki? Aj, dylematy i dramaty. Doszedłem do tej rzeczki. Zapomniałem wam jej pokręcić. Masłówka się nazywa. Wyglądała całkiem nieźle. Wykąpałbym się tam na pewno, ale nie piłbym z niej, bo tutaj wszędzie są pola. Traktorki działają.
No wiadomo, o co chodzi. A mam mało wody, mam, nie wiem, niecałe 1,5 litra wody. I tak chce mi się pić, że takie półtora to bym na raz wydoił. Ale lecę oszczędnie dla siebie i dla pieska. Piesek z rzeki może by podołał. Z tej rzeczki może bym gotował. Filtr też mam. Ale nie odważę się, kurczę, no nie chcę ryzykować. Za przeproszeniem sraką na święta. No. I kurde, nie, rezygnuję. Chociaż fajne miejsce, gdzieś tam na skraju poletka, przy lesie. Widziałem tam siebie w namiocie. Chętnie, no tylko tej wody nie mam, a woda jest kluczowa. Sklepy pozamykane po drodze. W ten oto sposób dozwoniłem się na miejscówkę o nazwie Pałac Dąbrówka. No i lecę. Tam jak motorek pociska, to takiego zawijasa muszę zakręcić. Nie chciałem sobie ścinać już przez pola. Więc lecę normalnie, tak jak szlak prowadzi. Niecałe 5 km do mety. A na osi już chyba mój życiowy rekord, 43 300 prawie. O, około 47-48 się zakręcimy. Nieźle, nieźle. Jak dla mnie to nieźle. Wiem, że są tu wymiatacze, którzy i biegają górsko po 200, więc gdzie ja tutaj ze swoim dystansikiem, ale cieszę się tym, co mam. Oznaczenia wróciły. No i nocleg dzisiaj pewny, nie za tani, w jakimś takim pałacyku w Dąbrówce. No ale regeneracja, regeneracja najważniejsza dla niej, bo ona też przecież opada mocno z sił. Już teraz dociśniemy, dociśniemy, musimy. I wygodny nocleg, kurczaczki. A jutro ma padać, jutro ma padać. I będę też próbować docisnąć na jakąś agroturystykę. Zobaczymy, czy to się powiedzie. W razie W to namiot w deszczu i przygody. O, ła, ła, ła. Końcóweczka, końcóweczka. W takiej pięknej alejce zostały nam niecałe 2 kilometry. A to oznacza, że chętnie się pożegnamy z wami już. Nie przedłużając tego odcinka, chyba będzie przydługi. Na pewno długi był i przydługi był dystans. Oboje z Lesławą mamy już dosyć. 47 na liczniku, za chwilę cyknie. Dziękujemy za waszą obecność. Do zobaczenia. Miejmy nadzieję w odcinku trzecim, że jutro wstaniemy ze szlaku Czempiń - Kobylin. Cześć!